Dzień dobry Państwu, Marta Wilczyńska w Realu dwadzieścia cztery. Naszym dzisiejszym gościem jest pan Artur Głowacki, niezależny i bezpartyjny kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej. Witam serdecznie, panie Arturze.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Z daleka pan dzisiaj do nas dojeżdża.
No, ponad czterysta kilometrów z Piecnika koło Wałcza, bo tam mieszkam. No, nie, nie obyło się bez problemów w trasie, bo i y, nawigacja troszeczkę inaczej pokazuje, jak te autostrady są i jeszcze to wszystko tak nie jest do końca, a poza tym dzisiaj było bardzo ślisko i dużo wypadków. Jeden wypadek przed piłą, dachowanie innego auta i stąd te wszystkie opóźnienia.
Ale udało się szczęśliwie dojechać.
Ale jestem.
Tak. Panie Arturze, zgłosił się pan do nas, aby zaprezentować swoją osobę jako kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej. Pospolitej. A niegdyś startował pan na posła z ramienia Konfederacji, obecnie jest pan bezpartyjnym obywatelem. Dlaczego chce pan startować w wyborach prezydenckich? Chce pan starać się o najwyższy urząd w państwie?
No ten plan zarysował mi się już praktycznie dziesięć lat temu, jak planowałem start na burmistrza miasta Wałcza. Kolejnym etapem wiedziałem, że nie będzie to tak łatwo, ponieważ wtedy było sześciu kandydatów i wygrał pan Tuderek, który był burmistrzem przez osiemnaście lat. Byli inni mocniejsi kandydaci. Tak, tak naprawdę wszyscy przegrali z panem Tuderkiem. Później planowałem start ponowny, ale to tylko było zawiązywanie komitetu wyborczego. Próbowałem zawiązać komitet też na prezydenta Gdańska, co się nie udało, były problemy z komisarzem wyborczym panem Markiem Mazurem w Koszalinie. No później zaproponowano mi, żebym startował z listy Wolność od naszego szacownego pana Janusza Korwin-Mikke. Przyjąłem to zaproszenie, to było pięć lat temu. W tym roku ponowiono prośbę, żebym startował na posła. Miałem pozycję piętnastą z Konfederacji, ale byłem cały czas bezpartyjny i tak samo nie jestem w Konfederacji, jestem nadal czysty, że tak powiem. Moje założenie być, po prostu być bezpartyjnym, bo tu nie chodzi o partie polityczne, które cały czas pomiędzy sobą konkurują i walczą i praktycznie gryzą się na każdym poziomie, tylko chodzi o to, żebyśmy razem się dogadywali i uważam, że nawet bardzo fajnie, że nie jestem w żadnej partii, nawet i w Konfederacji, dlatego że mogę rozmawiać ze wszystkimi jako przyszły prezydent i na pewno tak by było, że e, chciałbym łączyć wszystkie partie, bo naszą, powiedzmy, jedną misją i jedną drogą jest wspólna Polska, czyli może założyć jedną partię polską i do tego z tych wszystkich partii wytypować e, takich, powiedzmy, przedstawicieli, żeby uczestniczyli w partii, w partii Polska i wtedy na przykład raz w miesiącu uczestniczyliby ze mną w pałacu, na przykład na takich obiadach czwartkowych, wymienilibyśmy poglądy, co można w Polsce zrobić i w jakim kierunku mamy podążać, bo To, że teraz jest prezydent Duda, czy wcześniej był Komorowski, to tak naprawdę to nie są kandydaci, którzy są bezpartyjni. Oni z nazwy, powiedzmy, jak y, y, osiągną zwycięstwo, tak jak na przykład pan prezydent Duda, no i pan Komorowski ta, także, y, to mówią, że są przechodzą na bezpartyjność, ale przecież sami widzimy, że jest to totalne kłamstwo, bo nadal są partyjnymi.
No są to naczynia połączone, prawda, zdecydowanie.
Tak, oczywiście
Tutaj nie ma takiej niezależności w orzekaniu. No nie można stwierdzić przynajmniej, że, że coś takiego ma miejsce.
pięć lat temu y, sam dokonałem rejestracji y, komitetu bezpartyjnego na prezydenta Polski jako dwudziesty trzeci komitet. Było dwadzieścia trzy komitety. I pokazałem dla mojego miasta, dla mojego środowiska, że można, jak się chce. Oczywiście bardzo mocno widziałem, że jestem, można tak powiedzieć, troszeczkę szykanowany, bo nie dowierzano tak naprawdę, że ktoś taki jak ja może wystartować i w tym środowisku, jakim się obracam, jest to no, wszystko pod znakiem zapytania. Natomiast teraz widzę, troszeczkę ludzie pozmieniali poglądy. Spotykałem się ostatnio na przestrzeni dwóch tygodni z burmistrzami, z, z wójtem Wałcza, z burmistrzami kilku miast i również z przedstawicielem starosty w Wałczu, ale z sekretarzem, z panem Wolnym. I ogólnie moim przesłaniem w starcie na prezydenta Polski jest to, że ja chciałem wypromować Pomorze. Wypromować Pomorze od Szczecina do Gdańska, dlatego że jestem chyba jedynym kandydatem, który z tego terenu jako bezpartyjny w czasach powojennych w ogóle podjął to wyzwanie. No wiem, że z Białogardu wywodził się pan prezydent Kwaśniewski rodzinnie, czyli praktycznie, no można powiedzieć, jest mi też bardzo bliski, bo Białogard jest bliski, jest to tylko sto kilometrów od Wałcza. Tam też prowadziłem pewne interesy, dlatego że pracowałem w zaopatrzeniu jubilerskim i zaopatrywałem złotnika i ten złotnik mi przekazywał dość sporo informacji na temat tej rdzennej ludności i między innymi na temat pana prezydenta Kwaśniewskiego. No, do tego chciałbym też zmierzyć, że jako kandydat bezpartyjny
Właśnie czym się powinien cechować i kierować prezydent według pana?
powinien się kierować tym, że może, praktycznie musi, to jest jego obowiązek, rozmawiać ze wszystkimi.
Mhm.
Jeżeli przyjdzie do prezydenta człowiek biedny z ulicy, który zbiera puszki i chce rozmawiać z prezydentem, a są do tego wyznaczone terminy, to ta- takiego człowieka należy uszanować, bo to ja powiem szczerze, że jeszcze miesiąc temu, nie, to trochę dłużej, półtora miesiąca temu, jak szukałem noclegu po tym spotkaniu, gdzie panią poznałem, przekazałem wstępną wizytówkę,
Eju.
Byłem w drodze do hotelu, poznałem człowieka, który zbiera puszki.
Pass bloß auf.
I on powiedział o tej biedocie w Warszawie, która jest, że tutaj przyjeżdżają do Warszawy ludzie, którzy chcą zarabiać, czy żebrać, czy powiedzmy na przykład zbierać jakieś tam powiedzmy papiery i tak dalej, bo nie mają z czego żyć. Ci, którzy żebrają, nazywają się wędkarze. Ja mówię, jak to wędkarze? Bo ja też jestem wędkarzem. No wędkarze to po prostu, że wyciągają rękę i ludzie dają tam po dwa, po trzy złote i z tego żyją, bo z tego da się wyżyć, prawda? W każdym bądź razie bardzo lubię kontakt z biednymi ludźmi, bo umiem z nimi rozmawiać.
Mhm.
No poza tym
Pan też się udziela społecznie. Proszę coś o tym powiedzieć. Z tego, co rozmawialiśmy telefonicznie, zapamiętałam, że pan chyba pomaga osobom starszym. Nie wiem, w Polsce czy za granicą?
yy, chyba w czasie tej drogi <laughs> było dużo napięcie na drodze i musiałem też szeroko uważać. Pani mnie źle zrozumiała. Ja po starcie na burmistrza miasta Wałcza dostałem wypowiedzenie lokalu, w którym prowadziłem działalność gospodarczą, prowadziłem biura podróży Mirela Travel i sklepy jubilerskie. Dostałem wypowiedzenie umowy i praktycznie musiałem ten mój punkt zdać do dyrekcji Kauflandu. No i nie było innej opcji wtedy, żeby znaleźć pracę w Wałczu, no bo kto chce zatrudnić, powiedzmy, kandydata, który startował i przegrał. Ja po prostu, można powiedzieć, pod namową innych ludzi wyjechałem za granicę, znalazłem pracę i od dziewięciu lat opiekuję się osobami starszymi, ale też zdarzają mi się osoby młode, pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat.
Du musst hier kommen.
Ostatnio się opiekowałem bardzo młodym człowiekiem, dwadzieścia siedem lat po wypadku motocyklowym, który praktycznie od piętnastu lat miał ten wypadek w wieku dwunastu lat, piętnaście lat, czyli obecnie miał dwadzieścia siedem, walczył o swoje życie, o dojście do normalności, czyli on pisał na przykład na tablecie po niemiecku, ten tablet do mnie mówił, ja musiałem odpowiadać i tutaj no, trzeba było wykazać się niezwykłą taką, no też wiedzą jak troszeczkę psychologii, a przecież na studiach też miałem psychologię, no i przede wszystkim praca z żołnierzami, bo jestem oficerem, skończyłem szkołę oficerską, czyli miałem tą taką cierpliwość, którą poświęcałem temu młodemu człowiekowi i nawet jego mama zauważyła, że z tych wszystkich opiekunów, jakim jestem, to powiedziała, że ty robisz pięć razy więcej jak opiekunka niemiecka, która bierze pięć razy więcej pieniędzy jak ty.
Habe ich die zwei dunkel gemacht. Ja. Hat nichts gesehen.
Mhm.
I była ze mnie bardzo zadowolona. Ja powiedziałem, że y, ja jeszcze mogę się zrewanżować innymi rzeczami, ale tutaj ona powiedziała, że bardziej się proszę poświęcić dla syna, jak na przykład sprawy ogrodnicze. Ogród dla niej nie istniał, był zarośnięty, liczyło się zdrowie syna. No i powiem szczerze, rozumiałem się z nim. Jakoś tak umieliśmy się oczami prześwietlić, bo też on sygnalizował niektóre swoje potrzeby oczami.
Mhm.
Także musiałem się nauczyć i mimiki twarzy, kiedy powie tak, kiedy nie. Były to mrugnięcia, także yy, No ktoś powiedział, że pełen szacun, Artur, <laughs> a przede wszystkim mówi, wyka- wykazujesz taką pokorę i ogólnie tą pokorę cały czas wykazuję w, w tej opiece, którą robię. Mam dosyć dobre pieniądze, te pieniądze inwestuję w różne inne rzeczy.
Bo pan sobie przecież sam chyba finansuje.
Okej. Nadajemy na żywo, szanowni państwo, ważne wydarzenie. Panie kapitanie, zwracam się do obecnego w studio pana kapitana Głowackiego.
Dzień dobry Państwu.
Jesteśmy w studio Telewizji Narodowej w Warszawie. Oj, coś nam się tutaj sprzęt trochę zbuntował. Szanowni Państwo, ważny moment w kampanii wyborczej. Kolejna osoba ze służb mundurowych. Momencik, ja sobie tutaj poprawię. Okej. Kolejna osoba ze służb mundurowych kandyduje. Widzimy tutaj, że Polacy się budzą. Kandydat na burmistrza czy prezydenta Wałcza.
W dwa tysiące dziesiątym roku startowałem na burmistrza miasta Wałcza.
Mhm.
Startowało sześciu kandydatów, łącznie ze starostą Wankiewiczem z Wałcza.
Aha.
W tamtym czasie pan Tuderek, nieżyjący już, świętej pamięci.
Trzeba wybory ponowne, ponieważ rozstał się z życiem.
Tak, po dwóch latach.
To są sytuacje, kiedy osoby chore, niepełnosprawne biorą udział w polityce i mają pewien kapitał, czy słusznie, kapitał zaufania, współczucia. Ja myślę, że słusznie, że w tym jest jakaś mądrość ludu, że ludzie instynktownie myślą tak, na życiu mu nie zależy, więc będzie uczciwszy.
Na pewno tak.
Złośliwi mówią, na życiu mu nie zależy, więc już nie będzie miał żadnych skrupułów, będzie kradł, będzie nas niszczył. No a jaka jest prawda? Był człowiek, który przez dwa lata rządził w Wałczu, wygrał wybory demokratyczne.
Nie, nie, przepraszam.
Tak?
Świętej pamięci Zdzisław Tuderek rządził osiemnaście lat łącznie, ale miał chorobę rakową tak zaawansowaną, że wygrywając wybory po dwóch latach zmarł.
Słuchaj, Kasper, mam prośbę o zamknięcie okien, żeby nam nie przeszkadzał szum.
Ja już wówczas pracowałem za granicą.
Jesteśmy w studio Telewizji Narodowej. Pan kapitan dowiedział się, że są wybory prezydenckie. Osoba ambitna, pojawił się w Warszawie. Dlaczego u nas? Dlaczego w Telewizji Narodowej chciałeś zacząć spotkanie z Warszawą?
Dlaczego? No, powiem szczerze, <laughs> proszę Państwa, szesnastego grudnia w godzinach wieczornych w telewizji w Realu dwadzieścia cztery emisja programu, który trwał czterdzieści siedem minut, odbyła się dwudziestego szóstego grudnia, czyli w drugi dzień świąt od godziny siedemnastej i wejściach na tą stronę spotkała z mojego środowiska, ale także z całej Polski i zagranicy. Skąd to wiem? Będąc wówczas na kontrakcie, na nowym kontrakcie w Bad Essen koło Osnabrücka, kontaktowali się ze mną Polacy, którzy pracują Na Nowy Rok.
Mhm.
Ja też kręciłem różnego rodzaju filmy moim aparatem i rejestrowałem to wszystko troszeczkę później na kanale YouTube. Jeżeli Państwo wpiszecie hasło na kanale YouTube Artur Głowacki, twoim oczywiście spotkań z ludźmi, ale moje pozdrowienia. Mówiłem tam o swojej stronie internetowej, która już jest od grudnia, a praktycznie była już początku były budowy tej strony internetowej od listopada. Robi to informatyk w różnych latach od czasu, kiedy startowałem na burmistrza miasta Wałcza, a jeszcze z lat wcześniejszych, dlatego że wszystkie wyloty czarterowe, które były z moimi klientami, a były to większe grupy, grupy nauczycielskie, grupy płetwonurków, to zawsze w ciągu takiego pobytu jednotygodniowego bądź dwutygodniowego rejestrowałem to na zasadzie takiej, że później były te filmy wykorzystywane do montażu reklam mojego biura turystycznego pod nazwą Mirella Travel. No i przy tym wszystkim w, pierwszej, w pierwszym etapie rozstania się z wojskiem pracowałem dla znanych firm jubilerskich w Polsce, firmy Apart, firmy Yes, pana Tomasiewicza z Rumi, czyli firmy Jubiton, a także dla firm, które produkowały zegarki srebrne i złote, i była też przy tym firma Jubilex Sopotu z Mickiewicza dwadzieścia pięć.
Tamte zegarki były lepsze niż te ze Szwajcarii?
To znaczy same mechanizmy były i szwajcarskie, i różnego rodzaju produkcji, ale były oprawiane ręcznie w Polsce. Także no, wiadomo, że jak gdyby no nie mamy takiego producenta samych werków, samych środków, także były zamawiane na przykład tutaj z Warszawy.